Dzień dobry, nazywam się Bartosz Mulawa, jestem lekarzem dentystą. Drodzy koledzy i koleżanki, chciałem Was zaprosić na moje szkolenie, które będzie się odbywało w Dental Skills Institute z zarządzania tkankami miękkimi wokół implantów i wokół zębów własnych pacjentów. Jest to szkolenie, na którym przede wszystkim będziemy się skupiać na praktyce. Będę chciał, by każdy kursant przećwiczył kilkukrotnie podstawowe procedury, które pozwolą Wam rozwiązać większość problemów z tkankami miękkimi wokół implantów i wokół własnych zębów pacjenta. Jakie to będą procedury? Będzie to pobieranie wolnego przeszczepu dziąsła z podniebienia, będzie pobieranie tkanki łącznej z podniebienia techniką deepitelializacji i będzie pobieranie tkanki łącznej z podniebienia techniką pojedynczego cięcia. Będziemy ćwiczyć rodzaje szyć, będziemy omawiać dokładnie te procedury i będę chciał, byście je powtórzyli kilkukrotnie podczas tych dwóch dni szkolenia. Dla kogo to szkolenie jest przeznaczone i skierowane? Skierowane jest do lekarzy, którzy rozpoczynają swoją przygodę z implantologią oraz także dla osób, którzy już są bardziej zaawansowani w implantologii, ale ciągle napotykają problemy z tkankami miękkimi wokół implantów i wokół zębów własnych pacjentów. Chciałbym Was zaprosić z tego miejsca automatycznie, byście przynosili także swoje trudne historie, swoje trudne przypadki pacjentów, z którymi macie problemy i nie wiecie, jak rozwiązać. Bardzo chętnie je omówimy i zaproponujemy wspólnie razem jakieś rozwiązania. Serdecznie Was zapraszam i do zobaczenia.